Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale, w którym będziemy robić coś e, nie po mojemu. <laughs> Powiedz, Klaudia, co, co będziemy robić?
Coś kobiecego.
Bo ja nie wiem.
Patryk dzisiaj pomaluje mnie na randkę. Randkę z nim. Mamy tutaj mnóstwo różnych gadżetów. Pewnie y, w większości Patryk nie wie nawet, co do czego służy.
To bym zjadł.
Ale no, dasz radę?
Nie wiem. Z, w ogóle nie wiem, co tu jest. Nie powiem wam, że widzę to pierwszy raz, bo widzę to często, ale w ogóle nie wiem, do czego to służy. O, na przykład to.
Jeszcze musimy powiedzieć, że ja do, jestem w makijażu.
Tak, na razie jesteś.
Tak, ale za chwilę muszę zmazać i zobaczycie mnie bez.
Za chwilę nie będzie. Tak, i będziemy mogli zacząć już tą metamorfozę by, by Patryk. Ale mm, od czego tu będzie trzeba zacząć? Może chociaż tyle mi powiesz. Od pudru?
No jak? Mm.
Od fluidu chyba. Od fluidu, ale które to jest fluid? Może tak. Zasubskrybujcie ten kanał, jeszcze teraz powiemy.
Tak, koniecznie.
Tutaj kliknijcie czerwony przycisk, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich rozrywkowych filmów. Napiszcie komentarzyk jakiś tam sta- dla statystyk, albo nie dla statystyk, zależy, co chcecie napisać.
Wszystko piszcie.
Wszystko, co chcecie, piszcie w sumie. Klaudia leci się teraz zmyć i będzie <laughs> chwila prawdy.
Najgorszy moment.
Czas start.
Ale chwyciłeś dobrze, pierwsze.
Dobrze chwyciłem? A tu coś jest już na nabite? A to nie.
Nie, to po prostu trzeba zmoczyć zawsze przed użyciem, wiesz?
Trzeba zmoczyć. A teraz co trzeba na to położyć?
Tak.
Nie wiadomo.
Nie wiem.
Yy, ja mam wiedzieć.
Tak, musisz wiedzieć.
Yy, czy to jest fluid?
Tak.
Jest! Ale czemu to, to jest puder przecież?
Nie, to jest jak puder.
No puder.
Puder jest sypki.
Aha. Uwaga! Nabieramy. Wsmaruj, smarowujemy.
Możesz głębiej też zamoczyć i wyciągnąć.
Ile tego dużo?
No.
Serio?
Trochę musisz mieć, no.
Ale tak bardzo dużo, czy tak? I to tym się rozsmarow... Oj, trochę w rzęsy wjechałem, ale to nic.
W rzęsy.
W brwi.
<laughs>
Ja mam tym rozsmarowywać?
Nie no, szalałeś?
A którym?
No a co wziąłeś najpierw?
Żebym nie dał za dużo.
Ja nie wiem, Patty, ty masz robić ten ten.
Dobra, to sprawdzimy teraz tym, co się rozsmarowuje. Uwaga. A to się też delikatnie tak robi?
Nie wiem.
Jakby ktoś chciał się umówić na make-up do mnie, to piszcie w komentarzach albo na Instagram.
A widziałeś, jak to się robi chociaż gdzieś? Na Instagramie albo coś?
Ale co?
No makijaż?
Makijaż?
Mhm.
Make-up?
Make up.
Yy, gdzieś kiedyś wszedłem na jakąś tam youtuberkę chyba, co też się malowała.
Mhm.
No ale co tam widziałem? No, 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 no coś tam się malowała, <laughs> ale... No jak mam rozsmarowywać, no to rozsmarowuję.
<laughs> Nie wiem, jak to się robi dokładnie. To jest jeszcze proste, powiem wam. Nawet banalne bym powiedział. Ale... Y,
Banalne, jak ty nie umiesz fluidu znaleźć.
tak, to jest może... No to znalezienie fluidu było trudne, ale rozsmarować... No nie jest trudne, tu też.
Mhm.
Więc jeżeli chcielibyście się umówić na taki make-up, piszcie do mnie Instagram x p trzy r a. Nawet możecie napisać do Klaudii, jak ja bym nie odpisywał. Siwek kropka kla, również tutaj macie Instagramy.
To znaczy, że ma dużo klientek.
Dużo klientek mam już. Po tym filmie na pewno. Dobra. Matujący fixer? Mineralny do twarzy? Yy, jakieś to są te?
Co?
Cienie? Roz- rozświetlacz?
Nie.
To kurczę co? A ta czekolada?
Posmakuj.
Kurde, i co mam użyć?
Jak się przygotowałeś?
Tu jest jakieś Vibo. Ej bro, to są yy, brwi.
Tak, brawo.
Ej bro, no, no to git, to malujemy brwi.
Tak.
Farbami się dużo namalowałem w życiu, także powinno być dobrze. <laughs>
Ja pierdzielę. Ja się tego boję. Jak ty trzymasz ten... Może patyczki chcesz?
One mają być takie mocne, czy takie lekkie?
No a nie wiesz, jak ja zawsze mam?
Nie.
<laughs> Puder w sztyfcie, tak?
To jest do ust.
Tak.
No i lecimy.
<laughs> Ale jeszcze puder!
No ale puder na usta?
No ale puder na twarz chyba, nie? Czy nie?
No ale to ja nie wiem, które to jest puder, może zgubiłem.
No ja...
O, rzęsy.
<laughs> No ale <laughs> to robisz po kolei, czy nie? Właśnie tak się nie robi, bo wtedy powietrze wpychasz do tej tej i wysycha.
Czemu nie? A skąd ja mam wiedzieć, jak się robi? Ej. Dobra, dawaj, podkręcimy ci trochę.
Jezu, ja się boję.
Jak to się robi w ogóle? <laughs> To tak?
No, no tak, żeby ci, żebyś mi tu nosa nie usmarował.
Tak? No właśnie.
No musisz drugą.
Jak tak?
No.
Ty to lewą ręką jeszcze mam to robić?
<laughs> A jak my to robimy?
Nie, to najpierw tą. Czekaj. A ja mam to tak kręcić, czy tylko ciągnąć?
No, kręć.
No nie, otwórz! Zam otwórz.
Nie, muszę mieć zamknięte, bo mnie ukujesz.
Jak? No dobra, to zamknij. Kit?
Troszkę mniej, no. Tak, dobrze.
Co da? Z? No nie mów! Jezus Maria!
Co ty mi zrobiłeś?
Trochę łupieżu. Oj, to nie był dobry pomysł z tym pudrem. Mogłem zostać przy fluidzie. Tak się kurzy się trochę.
Fu.
Dla mnie jest, jest skończone.
Tak?
Aha, jeszcze usta. Yy, to jest szminka czerwona?
A cienie?
No ale na ustach już mogę, tak?
No tak.
No ale no i się śmieje i psuje mi mój ten, moje dzieło. Nie możesz się śmiać, bo będziesz miała krzywe. <laughs> Zaraz, zaraz zęba przemalujemy.
<laughs> Będziesz miała Czekaj.
No Klaudia, spokojnie.
Dobra.
Nie. Chcesz ładnie wyglądać? To się nie ryraj. No ja...
Kit, że jedzie mi po zębach, bo wpycha to całe mi do ust.
Gdzie po, gdzie, gdzie po zębach? Wszystko jest git. To się wszystko wyklepie, słuchaj. Wszystko jest do wyklepania. Czekaj, bo tu kontur musi być. Właściwy kontur. Ciężko, bo mi się <laughs> ręka mi się trzęsie. Kurde, no nie chcę ci spaprać tego. <laughs> Nie widziałem jeszcze laski z takimi... Nie no, trzeba to poprawić jakoś przecież, kurde, wstyd.
Muszę wam powiedzieć, że jakość tego, tej usługi wykonywanej jest po prostu zadowalający. Na wysokim poziomie.
Tak jest.
Czuję się fenomenalnie, wiedząc, że jestem w rękach prawdziwego wizażysty, makijażysty.
Koszta również nie są za wysokie. <laughs> O, myślę, że... O, jeszcze nawet fryzjerstwa też troszeczkę liznąłem. <laughs> Proszę do kamery. Czy to jest wszystko? Czy jeszcze coś po- powinienem zrobić?
Wszystko już? Tak?
No chyba.
Ładnie wyglądam?
O, nawet piesek przyszedł zobaczyć Klaudię.
Molly? Jak wyglądam?
Słuchajcie, Klaudia od początku robienia tego kanału mówiła już w filmach, że marzyła o tym, żebym ją pomalował.
Marzyłam o tym.
Nawet jak robiliśmy film o gigantycznej piłce, challenge z gigantyczną piłką, to Klaudia już na końcu tam wspominała, że czy może chcielibyście, żebyśmy się pomalowali?
Tak. Nie, coś tam było, że...
No było coś takiego. Teraz nadszedł moment, na który Klaudia bardzo czekała. Została przeze mnie pomalowana. Możecie teraz zobaczyć, jak ślicznie wygląda. No i, i Klaudia również teraz może zobaczyć się w lusterku, które trzyma właśnie w ręce. <laughs> Co sądzisz?
Usta! Fenomenalnie. Tutaj chyba y, siniaki mi chciałeś zrobić w tych.
<laughs> Nie, to, to jest wszystko... Y, naprawdę, ja wiele lat studiowałem make-up.
Tak, tak.
Tu mam tylko takie kółka brązowe.
Jest git, słuchajcie.
Te usta naprawdę, kontur tych ust jest po prostu... Nie, nie widziałeś, że tutaj jest nierówno?
Jeżeli...
Żeby to ten?
No widziałem, no ja poprawiałem, no słuchaj, chciałem to wyklepać, ale no... No wyklepałem, no tak jak się dało, słuchajcie, no to...
A czemu tutaj w tych, tych dałeś mi różowe?
No bo robiłem te nadkola też różowe.
No a to czemu tutaj różowe? Tutaj się zawsze rozświetla jasnym rozświetlaczem.
Aha, ja myślałem, że to to samo się tam klika, dobra.
Nie.
Mój błąd.
Rzęsy prawie jakby niepomalowane.
Są pomalowane.
No i brwi! Ta brew grubsza <laughs> jakaś w ogóle.
Nie obrażaj mnie.
Pięknie, pięknie.
Jest? Pięknie?
Cudownie, cudownie, cudownie.
Konkrecik? Dobrze. Dobrze.
A już mam szynkę na zębach.
Czyli jak, jak oceniasz w skali od jeden do dziesięciu?
Dwadzieścia.
Ale poważnie.
Poważnie?
No.
Nie, bo byś się obraził.
A wy możecie napisać w komentarzu, na ile wy byście ocenili. A teraz...
Dzisiaj idę tak na randeczkę z tobą.
Tak, słuchajcie, dzisiaj jedziemy na randkę i Klaudia idzie dokładnie w tym make-upie na randkę, ale nie ze mną, mam nadzieję. Nie, no zmyj mi to. Ja więcej się już nie dam pomalować, tak od razu wam mówię. Klaudia, oceniaj. jeden do dziesięciu.
Pięć. <laughs>
A wy napiszcie również w komentarzu, na ile byście ocenili ten mój dzisiejszy make-up wykonany na Klaudii.
To i tak wysoka nota.
Obiecuję, że więcej takich filmów na tym kanale nie będzie.
Pierwszy raz, naprawdę, pierwszy raz malowałeś.
Pierwszy raz malowałem.
Tak.
Na twarzy. Na kartce zdarzało się kiedyś. <laughs> Trzymajcie się. Strzałeczka.
Yo.
Pa, pa. Cyk.